Witam serdecznie, nazywam się Ewa Żanna i zapraszam na drugi odcinek T V Grodzisk Wielkopolski. Od trzeciego stycznia do dwunastego lutego w naszym regionie trwały ferie zimowe. Część dzieci, która na ten czas została w mieście, mogła skorzystać z ofert przygotowanych przez jednostki gminne. Zarówno w Centrum Kultury Rondo, jak i w Grodziskiej Bibliotece Publicznej oraz jej filiach na terenie gminy odbywały się specjalne zajęcia. Czynne było również lodowisko, gdzie podczas ferii w godzinach przedpołudniowych odbywały się bezpłatne lekcje nauki jazdy na łyżwach dla wszystkich chętnych uczniów szkoły podstawowej z naszej gminy. Bogata oferta zajęć sprawiła, że wszystkie dzieci z gminy Grodzisk Wielkopolski pozostające w czasie ferii w domu mogły znaleźć coś dla siebie ciekawego. W sobotę, jedenastego lutego, w Grodziskiej Hali Sportowej odbyły się pierwsze otwarte mistrzostwa gminy Grodzisk Wielkopolski w tenisie stołowym. Organizatorem był Urząd Miejski w Grodzisku Wielkopolskim. Łącznie około pięćdziesięciu osób rywalizowało o Puchar Burmistrza Grodziska Wielkopolskiego w kategorii gry indywidualnej oraz w deblu. Dodatkowych emocji dostarczał brak kategorii wiekowych. Każdy miał więc szansę zmierzyć się z każdym, sprawdzić swoje umiejętności i formę. Mecze rozgrywane były w systemie grupowym, dalej z systemem pucharowym. Pozwoliło to zawodnikom na rozegranie większej ilości spotkań z różnymi zawodnikami.
Bardzo się cieszę, że w naszej imprezie w tym roku zorganizowanej po raz pierwszy bierze udział sześćdziesiąt osób. Jest to okazja do tego, żeby się fajnie sportowo zabawić i zagrać w dyscyplinę, która jest trochę niedoceniana, trochę niszowa, ale ma na pewno spory potencjał, sporą przyszłość. Miejmy nadzieję, że będzie to początek powrotu tenisa stołowego do Grodziska, być może nawet w postaci jakiejś sekcji przy Uczniowskim Klubie Sportowym.
W turnieju indywidualnym w finale przy stole spotkali się Andrzej Kiliański i Wojciech John. Mecz wygrał Andrzej Kiliański, zdobywając tytuł mistrza gminy Grodzisk Wielkopolski w tenisie stołowym w grze indywidualnej. Tytuł mistrza gminy Grodzisk Wielkopolski w tenisie stołowym w deblu zdobyła para Michał Minge i Bartosz Koza. Dziękujemy Grodziskiej Hali Sportowej, uczniom i nauczycielom Liceum Ogólnokształcącego za poprowadzenie mistrzostw, Szkole Podstawowej w Kąkolewie za udostępnienie niezbędnego sprzętu, Grodziskiemu Przedsiębiorstwu Komunalnemu za pomoc w organizacji wydarzenia. Każdego roku Gmina Grodzisk Wielkopolski stara się przygotować specjalne niespodzianki dla mieszkańców z okazji Dnia Świętego Walentego. W tym roku, w dniu czternastego lutego, gmina przygotowała dla par specjalną niespodziankę. Na terenie Parku Miejskiego ukryte zostały cztery serduszka. Każdy, kto podczas spaceru odnalazł wszystkie serduszka, miał szansę na wygranie bezpłatnej sesji zdjęciowej w profesjonalnym studio Marta Łeskę-Bogaczyk Fotografia. Dzięki uprzejmości hotelu Reśliński w parku pojawił się także podświetlony napis zachęcający do pamiątkowych zdjęć. Kilka dni wcześniej, jedenastego lutego, Centrum Kultury Rondo zaprosiło na wyjątkowy koncert walentynkowy Leśmian Intymnie, który odbył się w strefie sztuki Dworzec.
Tydzień później, w sobotę osiemnastego lutego, również w Grodziskiej Hali Sportowej odbył się maraton Zumba Fitness. Maraton odbył się pod patronatem burmistrza Grodziska Wielkopolskiego. Zanim uczestnicy rozpoczęli trzy godziny ćwiczeń, dobrej zabawy życzył im zastępca burmistrza Grodziska Wielkopolskiego Marcin Brudło. Organizację imprezy wspomogli między innymi Grodziska Hala Sportowa, Centrum Kultury Rondo oraz pani Marita Piechowiak, która już kolejny raz podjęła się przygotowania i poprowadzenia imprezy wraz z zaproszonymi instruktorami. W sobotę dwudziestego piątego lutego odbył się halowy turniej piłki nożnej sołectw o Puchar Burmistrza Grodziska Wielkopolskiego. Po sportowej walce pierwsze miejsce zdobyła reprezentacja Grąblewo jeden, miejsce drugie wywalczyła drużyna Ptaszkowo jeden. Na miejscu trzecim uplasował się zespół z Konkolewa. Kolejne miejsca zajęły reprezentacje Ptaszkowo dwa, Grąblewo trzy, Grąblewo dwa i Słocin. Dyplomy wszystkim drużynom oraz puchary zwycięskim zespołom wręczył sekretarz gminy Artur Kalinowski. Dzień Kobiet to święto wyjątkowe. Choć w roku kalendarzowym jest wiele ważnych dni, to właśnie Święto Kobiet jest tym, któremu towarzyszą szczególne emocje. W gminie Grodzisk Wielkopolski jak co roku świętujemy ten dzień wyjątkowo. Centrum Kultury Rondo w niedzielę piątego marca przygotowało w Grodziskiej Hali Sportowej doroczny koncert z okazji Dnia Kobiet. Patronat nad wydarzeniem objął burmistrz Grodziska Wielkopolskiego Piotr Hojan. W tym roku panie mogły wysłuchać najpiękniejszych piosenek Seweryna Krajewskiego w wyjątkowych aranżacjach. Bezpłatne wejściówki na koncert rozeszły się niczym świeże bułeczki. W trakcie koncertu życzenia wszystkim paniom złożył burmistrz Piotr Hojan.
Z okazji Dnia Kobiet życzymy Wam przede wszystkim zdrowia, ale też odwagi w realizowaniu swoich pasji.
Szanowni Państwo, serdecznie zapraszamy na Grodziski Jarmark Świąteczny, który odbędzie się w niedzielę drugiego kwietnia na Starym Rynku w Grodzisku Wielkopolskim. W ofercie znajdą się jak co roku lokalne i regionalne produkty, stroiki, świąteczne upominki, przysmaki i wiele innych. Najmłodszych zapraszamy na warsztaty wyplatania wiklinowych koszyczków. Dzień wcześniej, w sobotę pierwszego kwietnia, w tym samym miejscu trwać będzie Pchli Targ. To już cykliczne wydarzenie, które cieszy się dużym zainteresowaniem. Serdecznie zapraszamy do udziału. Sympatycy futbolu. Dzięki współpracy z klubem sportowym Warta Poznań, który rozgrywa mecze Ekstraklasy na Stadionie Miejskim w Grodzisku Wielkopolskim, w trwającym sezonie na każdy rozgrywany mecz otrzymujemy pulę biletów, którą rozdysponujemy wśród mieszkańców w krótkich zabawach i konkursach. Zachęcamy do polubienia profilu Urzędu Miejskiego w Grodzisku Wielkopolskim na Facebooku, gdzie na bieżąco zamieszczamy wszystkie ważne informacje związane z naszą gminą. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejny odcinek serwisu T V Grodzisk Wielkopolski.